W dzisiejszym omówieniu rozdziału mangi Record of Ragnarok. Niebezpieczne rozmowy z emerytami. Uważajcie, to może być widz telewizji Republiki. Loki i jego miłość do Brunhildy, a przynajmniej do manekinów. Detektyw Buddha Sherlock Holmes. Czy oto właśnie zapowiedź powrotu mangi Moriarty po długim hiatusie? Dochodzenie na temat motywów Brunhildy i jaki w tym wszystkim udział ma Zygfryd. Nagła wbita Belzebuba. Ten koleś lubi wtrącać się w sprawy innych. I wreszcie arena z przepychem, powrót do gigantycznych pól walki. Te budynki aż proszą się o pokrojenie na kawałeczki. Witajcie, z tej strony Desther, witam was w nowym roku na tym samym kanale. Rok 23 nie był rokiem, gdzie udało mi się zrealizować wszystko tak jak chciałem, ale jak widzicie w 24 nigdzie się nie wybieram, a wręcz przeciwnie. Zamierzam w tym roku dostarczać wam tak dużo regularnej treści, ile tylko będę mógł. Dziękuję również wszystkim widzom, którzy są z tymi omówieniami od pierwszych materiałów, jak i tym, co dołączyli później. Widzę wasze komentarze, widzę wasze teorie co do przyszłych wydarzeń. Jesteście naprawdę aktywni i dla takiej widowni aż przyjemnie tworzyć te omówienia. Więc co mogę dodać? Nowy rok, nowe omówienia, dużo zabawy przed nami. Skoczcie więc po herbatki i przyjrzyjmy się rozdziałowi 85, bo powiedzieć, że był on szokujący, to jak nie powiedzieć absolutnie nic. Rozdział zaczyna się od Brunhildy, która dalej jest załamana tym, że bogowie prowadzą 5-4 i babeczka ewidentnie ma potężnego laga. Z tego zawieszenia wytrąca ją Odyn, który w gładkie gadki się nie bawi i wjeżdża jej wprost, że ludzkość jest skończona, a wraz z nią jej życie. Jeżeli w tym momencie nabraliście podejrzeń, to bardzo dobrze. Na tak niepasującą do Odyna retorykę nie nabiera się sama Brunhilda i nie pozostawia suchej nitki w temacie poziomu pranków Lokiego. No bo serio, koleś ma zdolność do udawania innych osób, ale jest w tym tak przewidywalny i tak zajechał ten patent, że za każdym razem, gdy robi to w mandze, to nikt się nie nabiera. Powtarza się z tymi wygłupami jak Niugo z używaniem nie swojej treści opinii w filmach. Buchan naprawdę nie chce tracić czasu na jego głupoty, ale okazuje się, że jednak jest jakaś sprawa, z którą chciał do niej uderzyć. Loki rzekomo kieruje się troską o liderkę Walkirii i przypomina jej, że już tylko dwie wygrane dzielą bogów od wyeliminowania ludzkości, a przecież on i wujaszek Odyn jeszcze nie walczyli. Wiara Lokiego w to, że z pewnością wygra swoją walkę, bardzo do niego pasuje i tym bardziej prowokuje, by zobaczyć, jak Loki i jego gigantyczne ego dostają solidny oklep na arenie. Ale kontynuując, to nasz ragnarokowy Niugo zwraca uwagę, że Odyn nie daruje jej tego rodzaju zdrady i gdy walki dobiegną końca, to nie uniknie śmierci za wywołanie tego turnieju. A to, że Ragnarok jest czymś oficjalnie wpisanym w prawa i obowiązki bogów, na które można się było powołać, nie będzie miało żadnego znaczenia. Ale, ale nie wszystko stracone.
Loki zalewa nas potokiem nic nie mówiących bzdurek, które mają podobną wartość co pseudo przeprosiny prawdziwego Newgosta na kanale Kanisa i sprowadza się to wszystko do tego, że jak Walkiria ładnie poprosi, to Bóg iluzji mógłby wstawić się za nią i poprosić Odyna, by nie skazywał ją na egzekucję. Cały ten monolog ma jego zdaniem wyglądać jak propozycja od niechcenia, ale Brunhilda szybko widzi, do czego to zmierza i pyta go wprost, na co by liczył za taką rzekomo spontaniczną pomoc. A patrząc na jej uśmieszek, to pewnie miała świadomość, że to, czego pragnie Loki, to właśnie ona sama w sobie. To oczywiście wytrąca Lokiego, który momentalnie traci całą aurę luzaka, jaką chciał stworzyć. Pytanie Walkirii ewidentnie trafiło w słaby punkt. No i jąka nam się chłop i wrzeszczy panicznie jak nastolatek, który zaklina się przy swoich kolegach, że oczywiście, że on już od dawna pije alkohol. Co z tego, że pożygałby się po jednym kieliszku czystego bociana. Ale o dziwo nasz prankster jednego asa w rękawie ma. Widząc, że to, co powiedział, nic dla Walkirii nie znaczy, zaczyna szczycić się faktem, że wie o próbie uratowania Sigurda vel Zygfryda. I tu już reakcja Brunhildy potwierdza mu, że był to właściwy trop i chłop aż nie kryje swojej radości.
Ja techniki różne znam i dlatego wygrywam.
Loki idzie dalej i zauważa, że to dziwne, że Sigurda do turnieju nie zaproszono. I to właśnie ma motywować Buczan do walki ze wszystkimi, nie licząc się nawet z własną śmiercią. Jedyną jej reakcją, i to do tego dość nieśmiałą, jest uwaga, by nie wtykał nosa w nie swojej sprawy. I w ogóle to niech się nasz Newgost Ragnarokowy nie martwi, bo ludzkość i tak wygra. I niech lepiej troszczy się o to, co jego czeka na arenie. Po tej nieudanej perswazji Loki wraca do swego pokoju, gdzie żali się na to, jak Brunhilda potraktowała go zimno, jak go przestraszyła, jak kazała mu spadać. No jednym słowem była tak niedostępna dla niego i tak nim pogardzała, że chłop jeszcze bardziej się w niej zakochał. Że co?
No way!
Co?
Tak, moi drodzy, Loki nam się podkochuje w Brunhildzie. Co więcej, chłop nie potrafi się pogodzić, że jego waifu go zlewa, więc tworzy sobie manekina o jej wyglądzie i patrząc na to, jak już teraz maca ten biedny przedmiot, to ja nawet nie chcę myśleć, co mu zrobi jeszcze już poza kadrami. Oczywiście miłość Lokiego do Brunhildy bezpodstawna nie jest. Już pomijając warstwę mitologiczną, to przecież w naszym społeczeństwie istnieją ludzie, którzy lecą na kobiety dominujące, takie przy którym czujesz się jak niewolnik przy swoim właścicielu. Loki od pewnie tysięcy lat gra pozę kolesia, który jest na wszystko przygotowany, wzbudza aurę niepewności i tego, że to on będzie górą, a swoje niedostatki w mocy nadrobi sprytem. Dlatego też liderka Walkirii ze swoją aurą mocy i zdecydowanie jest dla niego bez wątpienia czymś egzotycznym. A gdy okazało się, że ona sama ma tajny plan i spiskuje, to wyszło jeszcze na to, że mają coś wspólnego. Więc choć sama deklaracja, że ją od dawna kochał, jest oczywiście szokiem, to samo w sobie absurdalne to nie jest i podejście Lokiego da się zrozumieć. Tymczasem przenosimy się do Odyna.
Już tego prawdziwego Odyna, stuprocentowy on, nie podrabianiec. Stuprocentowy Odyn napotyka na swojej drodze Sherlocka Holmesa, dokładniej Buddę Sherlocka Holmesa. Nie mam pytań po prostu, padłem jak to zobaczyłem, to jest coś tak niespodziewanego, absurdalnego, że jestem pełen podziwu, jak on dobrze w tym motywie wygląda. Pytanie za to ma Buddha, który nonszalancko dopytuje Odyna o to, czy wszystko postępuje zgodnie z jego planem. No jakaś masakra z tymi planami. Ta ma swój plan, ten ma swój plan, Agnar ma swój plan na pogadankę o Ragnaroku, czy każdy musi mieć jakiś plan? Kruki Odyna wyrażają wielką sympatię do Buddy, wyzywając go od zdrajców, krytykując za głupkowaty wygląd i tak po przyjacielsku za całokształt. Fana łakoci to jednak nie powstrzymuje od prowokacji i jakąś reakcję na liderze nordyckich bogów próbuje wymusić, ale ten podobnie jak Brunhilda względem Lokiego próbuje być niedostępny i rozmówcę ignoruje. Ale tu też pada magiczna fraza o naszym Sigurdzie. To jest chyba jakiś trend, że gdy chcesz zatrzymać kogoś z nordyckiej mitologii, to wspomnij Zygfryda i voila! Działa w 2 na 2 przypadki. Skuteczność 100%. Buddha nie daje czasu staruszkowi na odpowiedź i kontynuuje, że poprosił Kintokiego o to, by zdobył dla niego trochę informacji. Widz Martinez pisał pod ostatnim filmem o udziale Kintokiego w finale i nie tylko on, więc autorzy Ragnaroka dali wam właśnie kolejną amunicję do teorii. Korzystajcie. No ale wracając, nasz duet detektywów dowiedział się, że Sigurd jest przetrzymywany w Tartarze. Odyn wydawał się przygotowany na taką odpowiedź, więc kruki wyręczają go, odpowiadając, że jest to normalne, że Bóg, który ma na sumieniu ciężkie grzechy, został uwięziony. Swoją drogą ważna sprawa. W Ragnaroku Sigurd vel Zygfryd jest jak widać pełnoprawnym bogiem, a nie półbogiem jak Herakles. To ciekawa decyzja, która tym bardziej zachęca do domysłów nad udziałem tej postaci w fabule, ale o tym później. Buddha zwraca uwagę, że Sigurd ukradł miecz Odyna Gram, a także zabił jego ulubionego smoka Fafnira. A fakt, że Buddha notorycznie określa Odyna Dindinem, sprawia, że możemy już tworzyć nasz oficjalny słownik na postacie w Ragnaroku. Mamy już Nubiego, Buchan, Dindina i Newgosta, a kto wie, co przyniesie przyszłość. Ale właśnie, przyszłość. Nasz detektyw kontynuuje swoją myśl i robi małe podsumowanie. Żadne z tych przewinień nie jest potężną zbrodnią na poziomie zamordowania innego boga, a taki właśnie poziom wykroczeń klasyfikuje kogoś do wylądowania w tym ragnarokowym Azkabanie. Co więcej, te dwie tak zwane zbrodnie są ewidentnie związane z postacią Odyna i tylko on tu stracił na skutek działań Zygfryda. Tylko że w takim wypadku wściekły Odyn za taki występek powinien po prostu całkowicie zniszczyć mordercę swojego smoka i złodzieja miecza. A jednak do anihilacji nie doszło, a jedynie do uwięzienia. Czemu? Ano mogło nie dojść dlatego, że Buddha już podejrzewa, że on i Brunhilda są parą i rozpoczynając turniej Ragnaroka, liderka Walkirii liczy na uratowanie swojego chłopaka. Ale tu właśnie jest ta część, której buddyjski Sherlock Holmes nie rozumie. Jak turniej Ragnaroka łączy się z uratowaniem Sigurda, skoro on z założenia ma uratować ludzkość, a nie jakiegoś uwięzionego boga?
Co ma piernik do wiatraka? No piernik do wiatraka to akurat ma dużo, a turniej Ragnaroka do uratowania Sigurda sporo też. O czym my, czytelnicy, się już domyślamy, a Buddha jeszcze nie. Dlatego dopytuję Dindina, by coś mu w tej kwestii odpowiedział. Ale Buddy niedoczekanie, bo Odyn jest po prostu wściekły na tą dociekliwość. I ta aura grozy mówi nam wszystko w temacie jego chęci do udzielenia odpowiedzi irytującym dziennikarzom. Lider nordyckich bogów przywołuje swoją słynną włócznię, Gungnira, która zgodnie z mitologią zawsze trafia w cel. Przy okazji jest dla nas zapowiedzią tego, czym Odyn zawalczy na arenie, gdy nadejdzie jego runda. Odyn ostrzega Buddę, że może być tak podejrzliwy jak tylko chce, ale wkraczając do jego domeny niech szykuje się na śmierć, taką już definitywną. I no chłop sobie nie żartuje, bo doskonale widzimy, jaki wkurzony Odyn jest naprawdę. I tej sali to nawet pan Wiesio z blok ekipy nie wyremontuje w szybkim tempie.
O panie, kto to panu tak spierdolił?
Ale spójrzcie na Buddę, to jest absolutny koks. On jest gotowy walczyć z Odynem na gołe pięści, nie mając dostępu do swojej broni. Co za determinacja. Ale cóż to, kiedy wydaje się, że ta walka rozpocznie się na dobre, to pojawia się nasz gotycki emo chłopak Belzebub. Ten wykazuje zainteresowanie teorią Buddy, co znaczy, że podsłuchiwał i korzysta z mocy swojego kostura do sparowania ataku Odyna. Buddha się cieszy z faktu, że Bel jest po jego stronie, z kolei władca much tak niby to przypadkiem rzuca myśl, czy celem lidera nordyckich bogów nie jest czasem wskrzeszenie pierwotnego boga. Co?
Co?
Buddha w szoku, Kruki w szoku, Odyn jeszcze bardziej nakręcony. Jezu Chryste, co to za maniakalny uśmiech. Nawet Kuba Rozpruwacz mógłby mu go pozazdrościć. Niestety, moi drodzy, na rozwinięcie tych wątków będziemy musieli sobie poczekać. Bowiem po tej grubej akcji przenosimy się na arenę rundy 10. Ale o bogowie, co to za arena? Jeżeli tęskniliście za rundą czwartą i Londyn City, to tym razem mamy kolejne miasto i też w historycznym okresie. I jest to Radom! A, Kyoto. No tak, pasuje. W końcu Bóg i reprezentant ludzkości jest z Japonii. Tak, Kyoto jednak bardziej pasuje. Ale wiary nie tracę. Radom będzie areną w trakcie finałowej rundy. Stawiam na to wasze pieniądze. Arena jest gigantyczna i daje nam jasno do zrozumienia, że dojdzie do wielu zniszczeń. W przypadku Kuby Rozpruwacza arena miała zastosowanie taktyczne. Koleś był sprytny i miał wolund skrojony pod to, by korzystać z otoczenia i budynków. Patrząc na Susano i Okitę, to raczej nie chodziło im o to, by wykorzystać ten teren pod IQ 300 ataki. Bardziej podejrzewam, że chodziło o klimat i otoczkę. Oczywiście taka architektura i zagęszczenie różnych budowli aż prosi się o to, by wojownicy poruszali się po całej arenie, więc oj, czekają nas potężne ciosy, po których obaj będą przebijać się ciałem przez wiele ścian. Rozdział kończy się oficjalnym potwierdzeniem, że oto rozpoczyna się runda 10 i walka Susano z Okitą, a nam pozostaje już tylko ostrzyć ząbki. Tak oto właśnie przedstawia się historia w tym chapterze.
No ludziska drodzy, ja nawet nie wiem, od czego zacząć, a o kilku rzeczach pogadać zdecydowanie musimy. Ale dobra, po prostu ogarnijmy to od początku. Loki okazuje się zakochany w Brunhildzie. Jak już mówiłem w trakcie omawiania, to że Walkiria ma cechy charakteru, którego pociągają, mnie nie dziwi. Wygląd oczywiście też nie jest bez znaczenia, ale dla Lokiego fakt, że łączy ona taką odwagę i bezpośredniość ze skrywaniem pewnego sekretu, musiało być tym, co przebiło jego serduszko. Co więcej, jego niepokojąca scena z manekinową Brunhildą, gdzie jest tylko sam w pokoju, raczej potwierdza nam, że to uczucie jest szczere i chłop serio chciałby ją uratować przed gniewem Odyna. Ciekawe jest jednak to, że Loki wydaje się nie wiedzieć o planie wujaszka związanym ze wskrzeszeniem pierwotnego boga. Loki mówił tylko o gniewie za wywołanie Ragnaroku i walce o ludzkość i nawet kiedy wspominał o Zygfrydzie, to nie wydawał się domyślać związku między jego uwięzieniem a kwestią Odyna, więc wygląda na to, że Dindin może wiedzieć o miłości Lokiego do Brunhildy i nie ufając mu, nie wprowadził go w dalsze informacje. Ciekawe wobec tego, czy Thor jest jakoś lepiej poinformowany. A już tak zupełnie na boku. Typie, czemu ty się bawisz w manekiny? Przecież masz ekipę od Tesli, która zrobi ci tak dowaloną Brunhildę Androida, że będzie miała i osobowość, i ruchy, i wszystko inne, co potrzeba, jeśli wiesz, co mam na myśli. Nie wiem, może on tworzenie manekinów traktuje jak składanie puzli albo modelarstwo. Takie hobby na wyciszenie się i zabawę samą sobie. Wtedy, no rozumiem. Druga potężnie ważna kwestia rozdziału to śledztwo Buddy. No tu się pojawiają informacje, które jeśli dobrze zrozumiemy, to jesteśmy w stanie już teraz odgadnąć z pewną dokładnością, do czego ta manga będzie zmierzać. W tym celu podsumujmy wszystko, co wiemy. Brunhilda wywołała Ragnarok, by ocalić ludzkość i uratować swego chłopaka Sigurda. Buddha stwierdza, że Odyn miał pretekst, by zabić Sigurda, ale tego nie zrobił, a jedynie go uwięził, co jest podejrzane. Belzebub zaś mówi, że celem Odyna jest przywołanie pierwotnego boga. Czy posiadając te trzy informacje macie już pomysł na to, jak połączyć to w jedną całość? Bo ja owszem. Otóż sytuacja może wyglądać tak. Odyn pragnie wskrzesić pierwotnego boga, ale wymaga to ofiary. Wątek ofiar jest czymś stałym w mitologiach. Belzebub, planując wskrzesić Hajuna, sam badał to zagadnienie i wiedział, że potrzebuje ofiary w postaci Zerofuku. Stąd jego zrozumienie działań Odyna. A jaka ofiara może być potrzebna, by wskrzesić boski byt o takiej mocy? No to przecież oczywiste. Inni bogowie lub istoty boskie jak walkirie. Na przykład w liczbie 13, jak liczba reprezentantów pewnego turnieju. Ale no zaraz, zaraz. Buddha powiedział, że za takie występki jak zamordowanie Boga kończy się w Tartarze, no i ciężko to ukryć. Posejdonowi się udało z Adamasem, ale ten i tak wrócił, plus Posejdona się bano i mógł sobie pozwolić raz na taki czyn i nie ponieść kary. No i to była grecka strefa wpływów. Ale latać po różnych mitologiach i wyrzynać bogów istoty boskie? No to by było podejrzane.
Ale hej, kto by się przejmował ofiarami w trakcie turnieju, gdzie zgodnie z zasadami zawsze ktoś umiera. Taka ofiara konsekwencji nie wywoła, są świadkowie i każdy traktuje to jako efekt pojedynku. Celem Odyna było zapewne doprowadzenie do Ragnaroku, by ginęli na nim bogowie i walkirie potrzebne do rytuału. Ale potrzebny był pretekst, a lider nordyckich bogów nie miał pewności, że Brunhilda serio tak się za ludźmi wstawi, więc uwięził Zygfryda, by ta liczyła na to, że wywołanie turnieju sprawi, że bogowie wystawią go do walki, obiecując wolność za wygranie rundy. W rosterze bogów Zygfryda nie było, ale Brunhilda już się wycofać nie mogła. Zdrada Buddy jednak furtkę do jego zwerbowania otworzyła. To na ile zdrada Buddy to był ślepy los, a na ile celowe działanie Walkirii, to już inna sprawa. Raczej nie było to działanie Odyna, bo ten wydaje się cały czas zirytowany Buddą i nie miałoby to sensu, skoro mogli Sigurda od razu dać na listę. Wadą tego planu było też to, że bogowie mogli wygrać wszystkie pierwsze 7 rund i liczba ofiar byłaby za mała. Ale od trzeciej rundy Odyn już wiedział, że Brunhildzie naprawdę zależy na wygranej i nie wystawi byle kogo, tylko naprawdę osoby, jakie mogą powalczyć z bogami. Bez determinacji w postaci uratowania Sigurda istniałaby szansa, że Bułczan się nie postara przy swoim rosterze, a tak faktycznie dobrze to przemyślała. Czy zatem Odyn to naprawdę główny zły i uda mu się przywołać pierwotnego boga po rundzie 13? Nie wiem. Nie wiemy, czym pierwotny Bóg jest, ani w której rundzie zawalczy Odyn. W dodatku, skoro już na etapie rundy 10 Buddha i Belzebub mają swoje podejrzenia, to jest to coś, co Odyn musi uwzględnić w swoim planie. A Bóg Mądrości raczej nie pozwoliłby na to, by na tak wczesnym etapie przejrzano jego zamiary. Kto wie, możliwe, że mamy tu do czynienia z szachami 3D i Odyn sam wymyślił wątek pierwotnego boga, by odwrócić wzrok węszących osób takich jak Buddha i Bel. Pamiętajmy, że dalej nie wiemy, dlaczego Brunhilda po tym, jak poznała roster bogów, zachowała się tak, jakby plan uratowania jej chłopaka był niezagrożony. Buddha przecież na tamtym etapie fabuły nie wiedział o uwięzieniu Zygfryda i jego zdrada nie miała na celu pomóc planowi Walkirii. Z kolei Odyn dużo ryzykował, jeżeli faktycznie nie miał podejrzeń, że któryś z bogów zdradzi i zwolni pole, by plan Bułczan zadziałał. Być może ta dwójka ma między sobą jakiś specjalny deal, o którym jeszcze nic nie wiemy. Tego jednak dowiemy się dopiero w przyszłości. Z mojej strony to tyle. Jeżeli omówienie rozdziału 85 wam się spodobało, to będę wdzięczny za kciuka w górę, komentarze i zapraszam do subskrybowania kanału, na którym w 2024 roku omówienia rozdziałów Record of Ragnarok będą się niezmiennie pojawiać. Do usłyszenia.